Witajcie kochani, update z projektu Listy do mister Good. Niesamowity czas, jesteśmy w trakcie weryfikacji, wpłynęło ponad pięćdziesiąt listów, za co ogromnie dziękujemy rodzicom, fundacjom, którzy wzięli udział. Listy są niesamowite, <laughs> marzenia dotykają serca. Dzieciaki marzą od okularów teleportacyjnych poprzez zostanie prezydentem, żeby obniżyć podatki, baletnicę, mamy zestawy Lego, zwierzaki, konie, koty, Boże, czego tam tylko nie ma. Trzeba, potrzeba ogromnej mądrości i tutaj, żeby wybrać oczywiście marzenia, które jesteśmy w stanie zrobić w imieniu mister Good i całego naszego zespołu. Więc teraz się tym zajmujemy, jak to wygląda. W ciągu tego tygodnia, plus minus przyszłego, jeżeli Twoje dziecko zostało zakwalifikowane albo rozpatrywane jest realizacja jego marzenia dalej, dostaniesz mail, gdzie potrz-, poprosimy Ciebie o weryfikację, czy my dobrze rozumiemy prezent albo marzenie, na które dziecko czeka. Będziemy prosić, żeby nas tym wesprzeć, podesłać nam link albo pomóc, albo jeżeli to dotyczy zwierzaka, potrzebujemy Twojego pozwolenia, czy dziecko może de facto mieć tego kota czy pieska, o którym marzy, a wtedy my razem z Tobą zajmiemy się już resztą logistyki i realizacji tego marzenia. Więc tak to wygląda. Pierwszy będzie mail, drugie pójdzie list do Twojego dziecka, jeżeli już na sto procent będzie zakwalifikowane, że marzenie jest wybrane. Poleci mail, list do dziecka i później już będzie wysłana nagroda. Nie, nie wiemy dokładnie którego dnia, bo to będzie w różnym czasie. Możecie wyobrazić sobie, ile pracy jest przy tym projekcie. Chciałam tylko dać znać, że pamiętamy, że działamy, że to jest niesamowicie poruszające, że bardzo dziękuję ja wraz z całym zespołem Elfów mister Good za zaufanie, za możliwość dotknięcia marzeń i serc Waszych dzieci. I zrobimy wszystko z wa-, z naszej strony, żeby w ich życiu, w ich sercu, w ich umyśle było więcej wiary w cud, wiary w ludzi, wiary w Boga, wiary w piękno życia. Potrzebujemy Waszego wsparcia jako rodziców, też cierpliwości, no i takiej między nami komunikacji. Dziękuję jeszcze raz. Pamiętajmy, żeby podążać za radością, że jesteśmy tu po to, żeby świecić i dziękuję za to, że mogliśmy dotknąć marzenia Twojego dziecka. Cudownego dnia.